Witam Was wszystkich z powrotem na moim kanale. Dzisiaj w dosyć nietypowym wykonaniu, ponieważ widzimy bez tła, bardzo everyday, taki bardzo dzienny, typowy vlożek, taki coś luźnego.
Very demure, very mindful.
Stwierdziłem, że będziemy czasami nagrywać tak. Myślę, że takie luźne nagrywanie to może być to. A dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Jest to pierwsza część tego haulu, ponieważ nie wszystko mi dzisiaj przyszło. Jest to dopiero pierwszy dzień. Rzeczy będą mi przychodzić aż do 1, do nawet 3 sierpnia.
I just wanna be part of your symphony.
Także no, będziemy pewnie dzielić vlog na części, żeby tutaj właśnie było jak najwięcej tych odcinków. Myślę, że będzie to dobre dla mnie, dobre dla Was, także sobie zaczniemy. Moim pierwszym zamówieniem była paczka z Kontigo. Zamówiłem paczkę tam ze względu na to, że dowiedziałem się o zamknięciu ich sklepów stacjonarnych, przez co również na sklepach online zaczynają się u nich mega promocje. Pierwszą rzecz, jaką zamówiłem, jest to ten krem z Vegai i normalnie kosztuje on 112 zł. Mi udało się go dorwać za 12 zł. Jest to krem nawilżająco-odżywczy. Jest to krem do twarzy z jabłka. Także też bardzo fajna firma, mega ekologiczna, ma lokalne składniki, ekologiczne opakowanie, zrównoważone uprawy. Jest to produkt wegański i skład pochodzenia naturalnego w 97%. Jest to taki krem, naprawdę jego pojemność jest bardzo duża, ponieważ jest to 60 ml. Bardzo ładny, bodajże szklany słoik, taki bardzo fajny. I też jak robiłem wcześniej swatche na ręce, bardzo ładnie się on wchłania i wygładza skórę, także bardzo mi się spodobał. I będziemy go sobie testować i zobaczymy, jak wypadnie. Kolejny produkt, który zamówiłem, mam go aktualnie na twarzy, dokładniej na brwiach. Jest to żel do brwi z Mystik. Jest to Mystik Warsaw, polska marka. Stwierdziłem, że też był on bardzo tanio, nie pamiętam. Ceny będą tutaj gdzieś na boku. Bardzo ładna szczoteczka. Pokażę Wam z bliska.
W takim właśnie jasnym odcieniu. Bardzo ładnie tutaj właśnie działa na brwiach. Nie wiem, jak będzie z jego usztywnieniem. Jak z usztywnieniem brwi. No, usztywnia tam trochę. Jeszcze schnie. Jest on taki dosyć lepkawy. A jest to już 10 minut po jego nałożeniu, także no zobaczymy. Może to nie będzie dobry produkt, jeżeli chodzi o utrzymanie włosków w miejscu, ale do jego kolorytu jak najbardziej. Kolejny produkt z Mystik, jakim zamówiłem, jest to brokatowy eyeliner. Też był on bardzo niedrogi, bardzo ładne drobinki. Już Wam pokażę, jak się prezentuje na swatchu. Zrobimy sobie tu kreskę. No jest on taki półtransparentny. Drobinki brokatowe są dosyć duże, ale myślę, że jak będziemy chcieli użyć do definicji jakiegoś makijażu, żeby odcięcie bardziej było definitywne, myślę, że będzie to odpowiedni produkt. Nie lubię dużych drobinek, ja wolę, jak drobinki są bardzo drobniutkie, ale też jest ich dużo. Także nie jest to produkt w moim typie, ale zobaczymy, może jak będę go używał, to może zmienić się moje zdanie. Zamówiłem też trzy produkty z marki Moia. Pierwszy produkt, jaki zamówiłem, jest to ten od właśnie Creme BB. Jest to rozświetlający krem BB. Jest on w odcieniu Ivory. Myślę, że mi się sprawdzi, bo wyglądał bardzo delikatnie. Będziemy go później używać, dlatego też sobie zobaczymy, jak on się prezentuje. Kolejnym produktem z Moia, jaki zamówiłem, jest to puder pod oczy. Jest to puder transparentny. Zobaczymy, jak on wypadnie. Jak zauważyłem na swatchu, trochę przyciemnia podkład, co mnie niepokoi, ale mam nadzieję, że był to tylko fałszywy alarm i że w przyszłości takiej sytuacji nie będzie, ale na ten temat będziemy się musieli przekonać sami. Mam tutaj również puder do twarzy, też puder do twarzy z Moia. Jeżeli chodzi o swatche, na podkładzie prezentował się on bardzo ładnie. Był on matowy. Nie lubię satynowych pudrów, on wyglądał bardziej matowo. Jest to puder transparentny i tak jak obiecuje właśnie producent, faktycznie jest transparentny. Bardzo ładnie wygląda w opakowaniu. No, opakowanie plastikowe, ale za taką cenę, jaką go dostałem, myślę, że warto po prostu kupić. Mam tutaj również ze sobą trzy produkty z marki Moonish Natural. Są to dwie kredki do oczu i kredka do brwi. Jeżeli chodzi o kredkę, pokażę Wam już na swatchu, jak się prezentuje. Jest ona precyzyjna, bardzo ładnie wychodzi na swatchu, łatwo się tutaj właśnie jej używa. Jest bardzo miękka, także myślę, że z nią trzeba trochę uważać, ale pigment ma bardzo, bardzo dobry. Kolejnymi dwoma produktami są to kredki do oczu w kolorze brązowym i czarnym. Też pokażę, jak się prezentują na swatchach.
Bardzo napigmentowane, miękkie, łatwo się suną. Myślę, że się polubię z tymi kredkami i zobaczymy, jak będą wypadać w przyszłości. No i również zamówiłem sobie z Allegro parownicę do ubrań. Tej parownicy będę używał na pewno do stylizowania peruk, ze względu na to, że kiedy używacie peruk syntetycznych, trzeba uważać z temperaturą, dlatego nie zaleca się używać prostownic czy lokówek i dlatego my zamiast właśnie prostownicy czy lokówki używamy takiego oto właśnie urządzenia i to po prostu daje to ciepło, ale nie daje za dużo tego ciepła, czyli jeżeli chodzi o to, jest to produkt parowy, czyli używa wody, a woda w parę zmienia się po 100 stopniach Celsjusza, dlatego wiemy, że nie przekroczy tej temperatury i jest bezpieczniejszy jej użytek właśnie na perukach syntetycznych. Ja będę na pewno jej używał na przykład jak będę chciał lokować proste peruki albo prostować ulokowane, bo to zmienia właśnie strukturę peruk, także mi się bardzo na pewno to przyda, jak i również sprawdzi. Dostajecie w zestawie taką właśnie rękawiczkę termiczną, żeby sobie właśnie nie zrobić krzywdy, używając takiej parownicy. Parownica jest bardzo łatwym produktem w użytku, ponieważ macie tutaj na dole taki pojemniczek na wodę. Tutaj wodę wlewacie, tu macie taką gumkę, ją zdejmujecie, wlewacie tędy wodę, przykładacie i produkt tak naprawdę tylko już do podłączenia i gotowy do użytku. Mi na pewno będzie bardzo potrzebny, na pewno będzie się dobrze sprawdzał, także jestem ciekawy, jak on w przyszłości będzie wypadał. Zamówiłem też paczkę z Amazon, ale nie wszystkie produkty dzisiaj przyszły. Przyszły mi tylko takie właśnie igiełki. Ich używamy również w stylizacji peruk. Kiedy ich używamy? Jak nakładamy wałki na głowę do stylizacji i chcemy, żeby wałek na pewno utrzymał się w miejscu, no to używamy takich igiełek, przekładamy przez wałek i w taką głowę do stylizacji wpinamy i wtedy mamy pewność, że wałek się nie rozwinie i że loki będą wszystkie takie same. Także bardzo przydatny produkt, jeżeli chodzi o stylizację peruk, także mi na pewno się przyda. Przyszły kolejne paczki, jest to dzień drugi otwierania naszych paczek i dzisiaj otworzymy sobie te dwie. Jestem bardzo podekscytowany, wiem, co jest w środku, także zabieramy się za otwieranie. Najpierw otworzymy sobie tą paczkę z Amazon. Mamy już otwarte, także otwórzmy sobie teraz tą paczkę. Okej.
Zacznijmy sobie od największego. Kolekcjonerska lalka Frankie. Bitch. Ja mam całą kolekcję lalek, ale nie miałem... Mam dwie lalki z Monster High, ale nigdy nie miałem kolekcjonerskiej. To jest moja pierwsza kolekcjonerska lalka z Monster High. W środku zostały jeszcze dołączone pineski. Są to te same, które zamawiałem już wcześniej. Tutaj jeszcze takie. I mają też one właśnie służyć do stylizacji peruk, czyli to samo, do czego zamówiliśmy te ze wczoraj. Teraz drugie gigantyczne pudło. Nie mogę się doczekać tego jeszcze bardziej niż tej lalki kolekcjonerskiej, okej? Przedostaliśmy się przez folię. Jest ona zapakowane w oryginalne pudełko Mattel. Papier. Bitch. O mój Boże! Bitch. Ona jest gigantyczna. To jest, drodzy Państwo, kolekcjonerska kolejna lalka. Jest to lalka RuPaul Dragon Queen. Jest to edycja limitowana. Także bardzo cieszę, że udało mi się ją zdobyć. Wow. To opakowanie. Ona sama. Jakby... Ona jest trochę pod światło, wiem, że prześwituje, ale... Holy fuck. To jest zwykła lalka takich normalnych, standardowych rozmiarów. To jest ona obok. Okej, to tyle na dzisiaj. Jeżeli chodzi o odpakowywanie paczek, jestem w niebie. Ja nie wiem, co powiedzieć. Ja po prostu patrzę z niedowierzaniem, że ja je posiadam. Wow. Zanim zaczniemy sobie dzisiejsze odpakowywanie, muszę wam wytłumaczyć, dlaczego wyglądam tak. Wychodzę z domu, bo widzę powiadomienie, że przyszły moje paczki. Stwierdziłem, trochę jest szaro na niebie, więc sobie sprawdzę pogodę. No i patrzę, miało zacząć padać godzinę później. To stwierdziłem, dobra, to wychodzę. Ja się bardzo pomyliłem.
Złapało mnie w drodze po paczki. Złapał mnie deszcz. Przemokłem cały. Musiałem wszystko zmienić. Cały mój ubiór. Wszystko, co miałem na dzisiaj ładnie zaplanowane. Musiałem się przebrać. No, więc myślę, że tłumaczy to wystarczająco dobrze sposób, w który dzisiaj wyglądam. I też wytłumaczy to Wam, dlaczego paczki są odpakowane, ponieważ wszystko przemokło, a niektóre paczki zawierały coś, co jakby przemokło, to by się stało coś złego. Także zacznijmy sobie. Jak pewnie wiecie, Następcy, film Disneya, miał swoją wersję również książkową, czyli mieli oni właśnie tam kontynuować historię, ale co się okazało, że czwarta i piąta część książki nie zostanie przetłumaczona na wersję polską i nie będzie w polskich sklepach sprzedawana, dlatego zakupiłem sobie czwartą część tej książki. Tutaj właśnie z Amazona jest ona oryginalnie po angielsku, Escape the Isle of the Lost. Także na pewno ją sobie będę czytał. Uwielbiam Następców, jestem gigafanem Następców, dlatego bez książek nie mogłoby się obyć. Także tak wygląda czwarta część. Zamówiłem ją w twardej okładce i co się okazało, że w twardej okładce ona jest cała tutaj właśnie czarna, nie ma okładki, ale no to z boku wygląda po prostu fenomenalnie. Naprawdę wow. Kolejną rzecz, którą zamówiłem, był to trochę impulsywny zakup, ponieważ zauważyłem go w rolce na Instagramie i nie wiedziałem o istnieniu tego, także stwierdziłem, muszę to sobie zamówić. I mamy tutaj, drodzy Państwo, truskawkowe kakao. Nie wiem, jak to nazwać, po prostu truskawkowy napój mleczny w proszku. Będziemy go sobie za chwilę testować. Widziałem go właśnie w czyjejś rolce na Instagramie, nie pamiętam dokładnie gdzie, ale stwierdziłem, dobra, muszę go zamówić. A jak go zamawiałem, jak zamawiałem ten napój od Nesquika, to zauważyłem też ten od Mokate. Także dzisiaj sobie przetestujemy te dwa napoje i zobaczymy, jak właśnie wypadają. Ja idę przygotować szklanki, idę przygotować mleko i za chwilę do Was wracam. Ok, mamy tutaj ten napój. Ja go położę na parapecie, na razie tutaj go odłożę. Mamy szklankę, jak i również łyżeczkę do mieszania. Tutaj będziemy w nim przygotowywać cały napój. I mamy 400 ml chłodnego mleka. Jedno na jedną porcję, drugie na drugą. Zaczynamy od dwóch łyżeczek.
Tego właśnie proszku. Na początek mamy dodać tylko troszkę mleka, żeby zrobić taką gęstą pastę i później wlać resztę z tych 200 ml. Ok, tyle myślę, że starczy. Mieszamy to, co tutaj mamy. Dla mnie to jak pasta nie wygląda, ale ok. I zalewamy. Mieszamy to, co tutaj jest. I próbujemy naszego pierwszego truskawkowego mlecznego napoju dnia. Ej, przypomina mi to smakiem te kaszki, co kiedyś były w Biedronce i była właśnie taka truskawkowa, to ma bardzo podobny smak. Jest takie słodkie, z delikatną, bardzo delikatną nutką truskawki. A teraz bierzemy sobie ten drugi napój do porównania. Macie tutaj kolory dla porównania. To jest ten napój Nesquika, a to jest ten od Mokate. No, Mokate jest o wiele bardziej intensywny. Nie ma tego aż tak widać na kamerze, ale w prawdziwym życiu, no, różnica jest ogromna. Próbujemy. To jest już bardziej wyczuwalna truskawka. I co mogę powiedzieć? Smakuje jak taki milkshake, który robicie w domu, taki koktajl. I dodajecie trochę za dużo cukru. To właśnie tak smakuje, jakby tutaj było trochę za dużo cukru. Ale jest dobre. Jest nadal dobre i smakuje jak taki faktyczny, autentyczny, domowy koktajl, w którym po prostu jest za dużo cukru. Jeżeli miałbym porównać smaki, tutaj jest o wiele mniej wyczuwalny, bardziej delikatny i subtelny. Tutaj jest on o wiele mocniejszy. Myślę, że może to też wynikać z tego, że tutaj w przepisie kazali nam dodać 3 łyżeczki, a tutaj 2. Także jeżeli chodzi o walkę napojów truskawkowych, wygrywa to Mokate. No witam, tutaj Szymon z przyszłości i zapraszam Was do drugiej części mojego haulu zakupowego. Będziecie mogli ją zobaczyć za tydzień na tym kanale. Także jeżeli chodzi o część pierwszą, będzie to na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.